Halo, hej, cześć. Cześć, siema. Siemano. Halo, halo, halo. No dobra. Słuchajcie, trochę przegrindowałem ostatnio. Tutaj nazbierałem surowców. Nazbierałem trochę żywicy, bo jej zawsze, zawsze nam mało. No i. Tak, więc zabierzmy to. Ale. Też ostatnio zastanawiam się nad questami, które mamy tutaj do zrobienia. Ojej, jak chaotycznie dziś. Przepraszam was najmocniej, drodzy widzowie. Słuchajcie, już powracam do świata żywych. Przepraszam, ale dzisiaj jestem strasznie zmęczony. Mamy tutaj trochę questów, które są aktywne. Trochę ich jest. Mamy przede wszystkim główny wątek, rdzeń pomysłu. No tutaj jest to kwestia właśnie tych tajemniczych wrót, tajemniczych, no tych teleportacji, ta kwestia. W każdym razie, no trochę tutaj jeszcze innych pierdów znajdziemy, natomiast, gdzie to było? No właśnie, nieznane części. Słuchajcie, tutaj jest quest, który mówi nam, że musimy wydrukować mały wahadłowiec. Wahadłowiec to jest taka, w uproszczeniu taka rakieta. Słuchajcie, ja nie jestem pewny, czy to była duża drukarka. Mały wahadłowiec powinien być w dużej drukarce. W końcu użyjemy dużej drukarki. O, i właśnie, tylko teraz tak, słuchajcie, tu jest mały schron, tylko mały schron, więc to byśmy musieli sobie odblokować. Duża, duża. To będzie to? No bo będzie to, tak, to będzie to. To był mały wahadłowiec, mały, mały, mały wahadłowiec. Czy to jest tu? To jest tu. No tak rozumiem, że to chodzi o prom. Tu jest opisane jako prom, tam był mały wahadłowiec. No dobra, i to kosztuje nas 1500 bajtów. 1500 bajtów i do stworzenia jest potrzebne dwie sztuki aluminium. Bardzo tanio, więc od razu kupujemy, znaczy odblokowujemy. I aluminium. Aluminium chyba mamy. Zaraz obczajmy. Amelinowe. Halo? Czy my mamy ameli? To był malachit, to był chyba. Zróbmy może tutaj trochę remanencik. Cyk. O.
Od razu może i to. Tak. A amelinowe, czy to było amelinium? Kurde, ja znowu nie robię to, co trzeba, no. Ja nie wiem, przepraszam. Ja jestem jakiś zmęczony. Amelinowe? Z czego się robiło amelinowe? Ojejku. Słuchajcie. No, każdy ma prawo czasami się zagubić w tym wszystkim. Z laterytu. Aha, aha. Czy lateryt to nie jest, to jest faleryt. To jest malachit. Lateryt, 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 lateryt. A już chyba wiem, bo to jest miedź. No i właśnie, no. No i właśnie, właśnie. To zaraz, zaraz sobie ogarniemy temacik, bo tu jest cynk, to też nie. Ale mamy jeszcze tutaj ceramikę. O, o. No super. Chyba się wysypało nagrywanie. Halo, dobra, już jesteśmy po małej, drobnej przerwie technicznej. Coś tutaj się nam zepsuło po wsadzeniu tej próbki. Chyba nasz komputer nie był przygotowany na takie obliczenia. Tutaj nasza maszyna, komora badawcza, na obliczenia tak dużej ilości bajtów. Ale, ojej, gdzie ja biegnę w ogóle? Słuchajcie, co ja chciałem? Chciałem wam pokazać. Jejku, ja naprawdę dzisiaj nie mam siłki. Tylko gdzie to było? O co mi chodzi? No, mieliśmy z ceramiki ostatnio ogarnąć ten, tego. No, tak, wszyscy wiedzą, o co chodzi. O właśnie, te platformy handlowe. I teraz tak, platforma wniosków EXO i tu była żywica i ceramiczne, a to jest w drukarce trzeciej, czyli w tej. Czyli komora badawcza, platforma wniosków EXO, ceramiczny i żywica jeszcze nam jest potrzebna. Weźmy więc weźmy ją. Wsadźmy do ekwipunku. Nie pamiętam, ile tam było sztuk potrzebne. Dobra, styknie. Dwie sztuki. No i robimy, lecimy, lecimy. Dobra, czyli teraz robi nam się ta platforma handlowa wniosków EXO, która jest wymagana do biopaliwa z nasion z twardyni.
Twarddyni. Twarddynia. Nie wiem tam, panie, daj pan spokój. Ojej, dobra. A w międzyczasie ja sobie szybko skoczę. Ja sobie szybko skoczę. Za dużo naraz tu się dzieje. Chciałem zrobić tą mały magazyn, ale tu są dwie żywice potrzebne, to szybciutko jeszcze ją zgarniemy. Dwie żywice. Miałem jedną w plecaku. Dobra, cyk, lecimy. Tu skończyło się skanowanie, od razu dorzucamy następne do pieca. Lecimy, dobra. Tu nam się jedno zrobiło, od razu to odpalmy. Dobra. Tu nam się zrobiło to. Kurczę, no ja już tam chciałem iść do... Po co ja chciałem iść? A nie powiem wam. No chyba, że zostawicie łapę. Nie no, żartuję. Chciałem iść na dół tam, do naszej kopalni po... Po co? Po miedź. Nie, po miedź? Co to było? Amelinowe to było, słuchajcie, po amelinum. Ale. Dobra, czy ja to mogę tak o? Mogę tak o, tak w trakcie. Dobra, panie pralka, proszę się tu uspokoić. Później będziemy robić pranie. Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Farma Exo, no i fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. I co? No właśnie, to jest ten przedmiot, ta platforma wniosków Exo do tego handlu właśnie, tylko... No dobra. Zaraz, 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 bo ja nie kumam czaczy. Jak to się instaluje? Czekanie? Okej. Okej. Tworzyły się ramionka. Wow, co się dzieje? Ale to wyleciało... To wyleciało z ziemi taką. No dobra. Coś się zbagowało, bo to powinno z kosmosu przylecieć, a wyfrunęło z ziemi. Tak śmiesznie, no mniejsza. W każdym razie. Przyleciało. Aha, dobra, już wiem, już wiem, już wiem. Zobaczmy teraz tak. Spróbujmy w ten sposób. Ja sobie to cyk. Zabieramy zestaw. Happy Meala. I co? Tak, i patrz. Drogi widzu, to się montuje teraz tutaj. Aha. Cyk.
O. To sobie odwrócimy, a co? A co? To też sobie odwrócimy. Żebyśmy się tutaj nie rozpraszali, zainstalujmy te. O. Gniotozyna. Dobra, i z powrotem, bo tam jest ten wyświetlacz. O. I co? Aha, to dopiero tyle se zrobię. Wartość ładunku 120 do celu 8000. No to świetna zabawa. Grindu tutaj trzeba. Oj. I poleciało sobie. No nie, no szczerze, tak trzeba. To nie, to raczej nie będziemy się za bardzo chcieli w to bawić. No nie fajnie, nie fajnie. Straszny grind tu trzeba przycisnąć, dobra. A mogę to sobie zdemontować teraz? Czy to przylecić? Halo? Halo, panie rakieta? Czy... Chrzanić cię. Dobra. Panie pralka, proszę mi prać dalej moje ciuchy. Kosmiczne ciuchy. O, to... A, wylądował sobie tam elegancko. No i fajnie, mogę sobie tam instalować dalej. Tu jeszcze na górze jakiś gadżet można umiejscowić. No ale dobra. Tu miałem trochę zrobić porządku na tym naszym ciągniku, ale to za chwilę, bo... O, tutaj mamy teraz na czym układać. To może zróbmy w ten sposób, bo tak naprawdę tylko to będzie nam potrzebne. Na jedno wyszło, tak naprawdę. No, drogi widzu, nie pytaj. A, dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. No i co? To amelinowe chciałem przywieźć. Chciałem zrobić ten wahadłowiec i słuchajcie, jako że jest to nasz 10. odcinek, to będzie to pewien koniec pewnej serii. O matko. Jestem hardcorem. Będę chciał w następnych odcinkach... Kurczę, jedźżeż. Będę chciał w następnych odcinkach wybrać się w kosmos. I zobaczymy, co z tego będzie. No więc szykujcie się, szykujcie się, bo to już będzie jakby druga seria. No nie, nie wierzę.
Znaczy, nie wierzę w to, że będziemy coś takiego robić. To chyba tu było, nie? Ta, tu robiliśmy tą rampę naszą. Och. A teraz mamy turbo jetpacka. Możemy sobie tutaj śmiało. Tak, to chyba to było, nie? Lateryt. Chyba lateryt był potrzebny. Tak coś mi się zdaje. No dobra, dobra, no dawaj, z tym laterytem polecimy. Nie wiem, ile jego nam tu potrzeba. O, dwie sztuki nam już wskoczyły. Ale to sobie zróbmy jeszcze tą platformę trochę wyższą, żebyśmy mogli sięgnąć jeszcze tutaj coś. O. Jeszcze mamy dwa sloty, mamy ekwipunku. O, to śmiało. Dobra. I wracamy, wracamy. Tylko tyle chciałem. Dziękuję bardzo. Dobra, tu sobie hops skikniemy. Tam na dół nie ma sensu jechać. Chyba że czy nam będzie potrzebna... Ej, panie Astroneer, proszę mnie tu się nie ślizgać. Myślicie, że może... Nie, to nie na odcinku, nie będę robił takiego grindu. To po odcinku tu przyjdę. Przyjdę, albo na live'ie kiedyś jakimś zrobimy live'a na pewno. No, już przemyślałem temat. Live będzie robiony. Może nie będzie jakoś ekscytująco, jak to mają zawsze. Jak to mają zawsze zazwyczaj takie początkujące twarze. Ale live'a zrobimy na pewno. No a jeżeli będziecie chcieli, to się możemy umówić na konkretny termin. Jakąś datę sobie wymyślimy i zrobimy live'a kiedyś, no. No ale powiem szczerze, troszkę się boję, bo live'ika jeszcze nie robiłem. Jak nagrywać, nagrywałem, ale live'a nie. No ale cóż, zrobimy, pomyślimy. Teraz się zajmijmy, skupmy się tutaj, bo już mamy... Ojej, jaki wielki tam olbrzym wsunie po niebie. No, ładna planeta, tutaj widoki. Szaleństwo. Dobra, amelinium. Idziemy robić amelinowe. Amelinowe idziemy robić, dobra. Od razu, od razu. Nie bawimy się, nie zastanawiamy, tylko lecimy od razu na grubo. Tutaj jeszcze też można zrobić w ten sposób. Miejsce mi się kończy znowu. Chris, weź to ogarnij. Zrób tu miejsce.
Dobra, to po odcinku. I tak zawsze. I tak to właśnie jest. Amelinowe bierzemy do ekwipunku. Tu nam się coś jeszcze zrobiło, ale to nam niepotrzebne. Ceramika nam chyba niepotrzebna. Jeszcze jeden lateryt tu się znalazł, dobra. Zobaczmy, ten wahadłowiec, on był w trójce, tak? Nie? Tak? Nie? Źle. Wahadłowiec był w tym. Największym. Drukarce największej. I już go odblokowaliśmy, tak? Tak, chyba tak. To przestawmy, bo nas tutaj trochę ogranicza. Od razu próbkę. Próbkę. Próbkę moczu można. Ale myślałem, że się będzie kręciło tam, no ale to potrzebuje prądu jednak. Tak to nie działa. Dobra. Mały prom. A to tylko aluminium potrzebuje. No dobra, lecimy. Niech to się tu robi. Ojej, to będzie trwało wieki. Ale jaka wielka ta drukarka. No dobra, trzeba tu będzie ogarnąć tą naszą bazę. Ale to już w następnych odcinkach, bo nigdy nie mam czasu, żeby się za to zabrać i jakoś sensownie to uporządkować. A naprawdę mam wizję, wizję mam niezłą. No dobra, robimy w takim razie nasz mały prom. Tutaj on będzie nam służył. Natomiast... Co natomiast? A, już wiem. Słuchajcie. Jeszcze tam coś gadałem. Coś tam se gadałem wcześniej, że mod wzmacniający chciałem zbudować, tylko nie wiem, gdzie on jest. Bo właśnie, tutaj są te mody wzmacniające i on potrzebował Świdermod. Świdermod 1, ceramiczny. A my mamy ceramiczny, to jest ceramiczny, co jest ceramiczny? To jest, dobra. To kosztuje tysiaka, więc od razu lecimy z tym. Teraz to było mała, najmniejsza zakładka, ceramiczny. I to był mod wzmocnienia. Nie, to był Świdermod 1. Świdermod 1. No i lecimy od razu. I teraz nasz O, dobrze, wahadłowiec jest gotowy. Tutaj od razu. O, jaki grzybek fajny. Zamontujmy. Tylko teraz może tu. O, właśnie. I teraz nam się tutaj... Miejsce nam się tu kończy. Czy ja mogę? Nie mogę. Drugiego tego. Może to A teraz jak będzie kopał? Jestem ciekaw, ja muszę to sprawdzić. No ten Terraformer teraz jest zaktualizowany. Upgrade'ik. No teraz chyba szybciej. Nie no, szybciej. Ja nie wiem, nigdy nie rozpoznaję tak. Nie no, idzie srogo. Ostro idzie, ale znowu nam brakuje prądu. Trzeba będzie się bawić w ładowanko. Inne takie gadżety. Dobra, statek mały od razu wypakujmy.
No, fajny jesteś, statku. Tutaj w statku jeszcze trzeba będzie zainstalować. To jest śmieszne w ogóle, że sobie można go podnieść. Tak o. 5 razy większa. Dobra, postawmy go tutaj na naszej platformie lądowisku. O, dobra. Trochę brzydko wygląda, bo tak się tutaj... No nieważne. Dobra, no i właśnie, mamy statek. Mamy statek. I słuchajcie, słuchajcie, tu jeszcze trzeba ten natleniacz. A, no i paliwo, tu jeszcze mi pokazuje, że paliwo jeszcze. Jak się natleniacz robiło? Czy ja mogę go tak o stąd? No ale nie, to głupie by było. A, chyba w tym. Dobra, teraz tak. To nam na razie nie przyda się. A bajty niech się robią, dobra. Wiem, że tak śmiesznie, wymiennie tutaj to wszystko. Komora badawcza. Tu są duże te elementy. To nie będzie ta drukarka, to będzie ta mniejsza. Tak mi się wydaje. Natleniacz, aluminium. Amelinowe. Mamy amelinowego sporo. Dawaj, dawaj. Może ze dwa se wezmę, bo nie pamiętam, ile tam trzeba było tego. To było to, to było to. Natleniacz, cyk, cyk. Dobra. No i tak to właśnie w tej grze wygląda, że jest bardzo dużo kraftowania. Jak się już surowców nazbiera, to naprawdę trochę tego jest. Roboty takiej, o. Zróbmy tak. Szybko tutaj sobie podskoczymy do naszego wahadłowca. I zróbmy tak, tak. <clears throat> O, i cyk. I już. Dobra, i to był quest właśnie. Wydrukuj, wydrukuj i co? Wydrukuj i podłącz silnik manewrowy na paliwo stałe. Silnik manewrowy na paliwo stałe. Olerka. A gdzie ja to znajdę, proszę pana? To gdzieś tutaj było. Paliwo stałe dla silników manewrowych, tak? To to? To miało być? Wydrukuj, podłącz silnik manewrowy na paliwo. Wydrukuj i podłącz silnik manewrowy. Ja muszę silnik wydrukować, a nie paliwo. Nie kumam, nie kumam, nie kumam.
Kurczę. Zgłupiałem trochę. O, można dwa naraz sobie otworzyć, fajnie. Ej, to kosztuje 500. Ale to jest potrzebne aluminium i amon. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mamy chyba amonu, nie? Widzowie drodzy. No nie mamy. W ogóle jak ten amon wygląda? Gdzie to jest? Tutaj. Amon. Na wszystkich planetach. Ej, to idziemy go szukać. Tylko wiecie co? Wiecie co? Zrobimy inaczej tym razem. Ja od razu przygotuję sobie tutaj na naszym ciągniku wspaniałym będziemy zbierać wszystkie te gadżety, które znajdziemy po drodze. Jeszcze z plecaka, z ekwipunku wywalimy to, co zbędne. I od razu co znajdziemy, to... Nie mogę wsiąść? Nie pozwalają mi wsiąść. No słuchajcie, myślę, że musimy się wybrać tutaj w tym kierunku. Zobaczymy. Może się znajdzie. Ja myślę, że na powierzchni warto byłoby się przejechać. Tutaj ostatnio właśnie trochę kopaliśmy w tym miejscu. Zobaczmy tutaj. Tutaj widzę, że jest... Tu jest żywica. No może od razu przy okazji sobie ją weźmiemy. Kurczę, no i co? No ja nie wiem, nie wiem. Przecież tak w takim tempie, jak będzie nam zżerać bateryjkę. Dobra, wyłącz. Ej, co to? Co to jest? Jakieś krzaki? Jakieś kamyczki? O, god damn it. Ej, no bo to nie są kamyczki, bo tu kamyczków takich nie widzę. Nie widzę nigdzie. Chodźmy obczaić. Co to jest? To jest jakiś surowiec chyba. A? Organiczny? To jest roślina?
O, nice! Ej, bez kitu, właśnie tego szukamy sobie, nie? No to się tutaj. Amon. Ej, i co? I teraz możemy to paliwo zrobić. Paliwo do naszego wahadłowca. Dobrze. Zaraz będziemy lecieć w kosmos. Och jej, ani tlenu, ani baterii. No zaraz normalnie tutaj. Nie, trzeba się... Wiecie co? Ja się uzbroję w tą baterię. Ej, fajnie, ładuje mi się bateria tutaj. Ale mogę jeszcze w ten sposób. Tak? Nie? Nie ładuje się szybciej? Nie? Chyba nie. Dobra, ej, spoko. Spoko, spoko, fajna sprawa. Dobra, ogarnijmy to do końca. Ogarnijmy to do końca. Czy tu coś jeszcze jest? O, jest jeszcze. To drzewo mnie trochę denerwuje. Panie drzewo, proszę sobie. Dziękuję. Bardzo miło z pana drzewa strony. Chyba tu chyba będzie już wszystko. Tlen zaraz mi znowu oczywiście. No, drzewa się przewracają. O. Ojej, przewróci się na nas. Ojej, jeszcze nam tlenu brakuje. Kurczę, co się tu dzieje w ogóle? Ej, dobra, ile mamy? 3 sztuki mamy, tak? Nie, 2. Nam się nie dokończyło. No dobra, ale spróbujmy z 2 sztuki. Zobaczmy, czy wystarczą. Ej, bez kitu. Serio, nie wiedziałem, że to tutaj jest. To akurat dużo nam ułatwiło. A ja chciałem teraz pozbierać, a tak mówię, o, zobaczę, tutaj surowce są to. No dobra, no i co? No i co, no i co? Gdzie to miało być? To była druga zakładka, czyli to jest ta najmniejsza. To jest do odblokowania. I to potrzebujemy amelinowe i amon. No dobra. Kupmy to. Tu od razu. Gdzie są te? Tutaj są. To wrzućmy, bo to nam się tutaj mieli. <clears throat> Amelinowe. Aluminium musimy sobie wsadzić. Aluminium. No i amon mamy. Dobra, i zobaczmy teraz. To będzie to, to będzie to, to będzie to. I to.
Które? Które? Przedłużacze, rozgałęźnik, średnia platforma, magazyn, siedzenie, łazika, ciągnik, przyczepa. Paliwo. Paliwo stałe dla silników manewrowych. Cyk. Wiecie co? Ja sprawdzałem przed tym odcinkiem i nie widziałem, żeby był potrzebny silnik. Myślę, że jest to błąd w tłumaczeniu, bo tam było napisane, że jest potrzebny silnik. A wiem, że na pewno jest potrzebne paliwo do takiego wahadłowca. Spróbujmy je zainstalować. Oj, widzowie, widzowie. No i to jest taka... No właśnie. Tutaj się to montuje. Czy chyba, że to jest ten... O, no i zaskoczyło. Paliwo. No to paliwo trzeba było zainstalować w rakiecie, a nie... O kurczę, jakiś nowy ten... Ojej, ojej. Jakiś nowy quest, taki wątek główny jakby się odblokował. Dobra, słuchajcie, zostawmy te questy, bo tutaj ewentualnie wirówka ziemna, wirówka ziemna. Ej, tu są fajne, fajne gadżety, ale wiecie co? Warto jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, bo my zrobiliśmy rakietę i można do niej wsiąść, ale czy my mamy miejsce, żeby coś ze sobą zabrać? Nie mamy, nie mamy miejsca. Zajmuje nam miejsce to. To nam zajmuje miejsce. A to musi być tu? Można tu coś innego wsadzić? Halo? Panie rakieto? Ja bym chciał to na przykład sobie wsadzić. Mogę? Panie rakieto. Mogę. Ej, fajnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli tutaj sobie będziemy musieli zabrać gadżety. Natleniacz to sobie, szczerze, on zajmuje tyle miejsca. Ja sobie wydrukuję chyba drugi taki sam. Czy nie? Dobra, zróbmy zgodnie z zaleceniami. Zabierzmy sobie, niech tak będzie. Ale będziemy musieli się przygotować do tej wyprawy, więc na ten odcinek to chyba nam na dziś wystarczy. I tak mamy pół godzinki, więc na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się do następnego odcinka, bo lecimy, lecimy, lecimy w kosmos. Na razie, cześć, trzymajcie się.